Szóste spotkanie regionalistów pod tytułem Miasto Idealne odbyło się trzydziestego czerwca w siedzibie Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana. Zaproszeni goście starali się pokazać uczestnikom spotkania niezwykłe piękno Zamościa.
Dzisiejsze wydarzenie poświęcone jest fenomenowi Zamościa jako, jako miasta idealnego. Będzie tutaj rozpatrywane to miasto idealne w różnych aspektach, i od strony socjologicznej, filozoficznej, architektonicznej. Ja będę się zajmował stroną architektoniczną i będę chciał ukazać to miasto idealne ten, jako fenomen architektoniczny, czyli założenia architektonicznego opartego na teoriach architektów włoskich, które jeszcze sięgają głębiej do czasów starożytnych, do tego pojęcia ideału, pojęcia idealnego piękna, które opiera się na harmonii, na odpowiednim stosunku wszystkich rzeczy.
Jak twierdzi Tadeusz Grygiel, Zamość to nie tylko piękna starówka, to przede wszystkim ludzie tworzący to miasto na co dzień.
W tym okresie, kiedy realizowała się tutaj, urzeczywistniała się ta idea miasta idealnego, i tym głównym prądem był humanizm, czyli zwrócenie się ku człowiekowi, ku jego możliwościom i poznawczym, i, i, i twórczym. Niestety tak się losy układały, że, że w dużej mierze ta, ten ideał człowieka właśnie renesansowego został zagubiony.
Jak mówi Mirosław Chmiel, Zamość jest wspaniałym obiektem do fotografowania, na co wpływa w znacznym stopniu specyfika ułożenia miasta.
Zamość jest miastem takim specyficznym. Porównując go do innych miast powstałych w tamtym okresie, posiada przestronne place, szerokie ulice i tu jest właśnie to ułatwienie dla fotografującego.
Niestety, jak zauważa Mirosław Chmiel, pomimo wspaniałych budynków zamojskiej starówki nie jest ona obecnie przepełniona życiem, jak to miało miejsce w latach siedemdziesiątych.